Witam po raz kolejny, tym razem Opel Corsa D i montaż przednich świateł przeciwmgielnych. Także kupiłem już dwa reflektory i nie tylko te reflektory, bo jeszcze wiele innych rzeczy. No i zajmiemy się dzisiaj montowaniem tego w tym samochodzie. Chcieliście taki film, więc nagrywam. A więc po kolei, co trzeba zrobić, żeby w Corsie D zamontować sobie halogeny? Przede wszystkim, zanim zrobicie jeszcze zakupy, warto zacząć całą robotę od aktywacji halogenów w module BCM, czyli tym ustrojstwie, które znajduje się tu z tyłu za wyłącznikiem świateł, ponieważ to ten moduł steruje całą pracą halogenów i od niego zależy, czy w waszym samochodzie można te halogeny zamontować, czy też nie. Ja już wiem, że w tym module obsługa halogenów jest możliwa. Aktywację pokażę Wam na koniec filmu już, gdy wszystko zamontuję. Natomiast dobrze by było, żebyście zaczęli właśnie od tej aktywacji, ponieważ tych modułów było kilka typów, kilkanaście nawet i jest szansa, że Twój BCM halogenów nie obsłuży. Wtedy oczywiście dalej takie światełka można podłączyć, ale trzeba już nieco więcej rzeźbić i nie będzie to na sposób fabryczny działało. Oczywiście moduł BCM również można wymienić, co pokazywałem w jednym z poprzednich filmów. Pokrótce omówię, jak to działa, później przejdziemy już do praktyki, czyli do montażu tych światełek. No i na końcu, tak jak wspominałem wcześniej, pokażę Wam aktywację przy użyciu TH albo Opcoma, jeszcze nie wiem. A więc tak, pierwsze co trzeba wymienić, to oczywiście przełącznik świateł. Ten ma tutaj dodatkowe guziki od halogenów. Jak możecie zobaczyć, w starym przełączniku mam tylko włącznik świateł przeciwmgielnych tylnych, w nowym jest dodatkowy guziczek od przednich światełek. Po wymianie tego przełącznika trzeba będzie dołożyć kabelek do wtyczki, która tutaj przychodzi. Wtyczki łączącej włącznik świateł właśnie z modułem BCM. To tym kabelkiem pobiegnie sobie sygnał do modułu, że wciśliśmy guziczek, że chcemy włączyć światełka. Wtedy moduł sprawdzi, czy zostały spełnione warunki, by takie światła włączyć, to znaczy włączony zapłon, włączone światła, tego typu historie. No i jeżeli warunki zostały spełnione, to moduł BCM skomunikuje się z licznikiem, ten z kolei załączy nam kontrolkę przednich świateł przeciwmgielnych. No więc komunikacja pomiędzy modułem BCM a licznikiem odbywa się poprzez linię CAN, czyli taką samochodową sieć komputerową. Tutaj już kabelki są, także niczego nie trzeba dokładać. Jednocześnie wraz z pojawieniem się kontrolki na liczniku moduł BCM zasteruje nam pracą przekaźnika znajdującego się w komorze silnika. Ten przekaźnik, który ja zamontuję, to oczywiście rozwiązanie które nie jest fabryczne, jest to najzwyklejszy przekaźnik prądu pracy, który ja tutaj zastosuję. Takie przekaźniki możecie kupić w każdym sklepie motoryzacyjnym. Natomiast jest szansa, że w waszej Corsie instalacja elektryczna pod halogeny już się znajduje i wystarczy uzupełnić w takim przypadku bezpiecznik i przekaźnik w skrzynce bezpiecznikowej w komorze silnika. No natomiast u mnie tego nie ma. Nie będę wymieniał skrzynki bezpiecznikowej, bo to przerost formy nad treścią. Wystarczy dołożyć najzwyklejszy przekaźnik. Ten przekaźnik również zabezpieczę bezpiecznikiem, co zobaczycie w dalszej części filmu. I to też będzie działało prawie jak <laughs> fabryka przykazała. Po zasterowaniu przekaźnika oczywiście on włączy nam obwód zasilający bezpośrednio światła przeciwmgielne przednie. No i tyle całej filozofii. Także jeśli będziecie kupować sobie światła przeciwmgielne, to upewnijcie się, jaki typ jest do waszej Corsy odpowiedni, ponieważ tutaj były, zdaje się, że trzy rodzaje, różniły się mocowaniem oraz żarówkami. Do tego pasujące maskownice, zderzak. No i przede wszystkim warto kupić sobie takie halogeny razem z wtyczkami, tak żeby dorobić sobie instalację. No chyba że tą instalację już macie w swoim samochodzie. Wtedy, tak jak mówiłem, zajrzyjcie do tej skrzynki bezpiecznikowej, jeżeli w miejscu, gdzie ma być przekaźnik, piny są uzupełnione, czyli widać te metalowe styki, wtedy jest szansa, że również w miejscu, gdzie montuje się halogeny, będzie wisiała sobie wiązka z takimi właśnie pasującymi wtyczkami. U mnie tego nie ma, muszę dosztukować instalację, także no niestety te wtyczki tutaj ktoś tak na chama obciął, ledwo co tu wystaje kabelków, mam nadzieję, że jakoś się do tego podłączę, dorobię sobie instalację. No i jeszcze będziecie potrzebowali wszelkiego rodzaju jakieś tam akcesoria montażowe, kabelki, nie kabelki. No i zobaczycie zresztą w czasie montażu, co mi tam będzie potrzebne. Więc robotę zacznę od demontażu tych zaślepek. Więc jak widzicie, od wewnątrz zderzaka można wcisnąć tutaj te zapadki. W ten sposób łatwiej zdemontować cały plastik. To samo z drugiej strony. Więc kupiłem takie metalowe spinki. Numer części powinien Wam się wyświetlić. I wkładamy je na swoje miejsce.
Tak, tym ala gwintem tutaj do zewnątrz, ponieważ samą lampę będę przykręcał od środka. A więc reflektor udało się przykręcić. Tutaj jeden, drugi, jeszcze od spodu jest trzeci wkręt trzymający tutaj tą łapę. Teraz wkładamy atrapę. Oczywiście staramy się niczego nie połamać. Jeden zamontowany. Siedzi na swoim miejscu. Pozostało założyć drugi. Lampy zamontowane. Stąd tutaj się troszkę męczyłem, ciężko ją tam było przykręcić. No najłatwiej by było montować takie reflektory wtedy, gdy jest zdjęty zderzak. No niestety na samochodzie troszkę trzeba się nakombinować, ale wszystko jest do zrobienia. Teraz wiązka zasilająca. Wykorzystam tutaj wiązkę od Astry bodajże G. Uciąłem końcówki lamp halogenowych z Astry, a zamontowałem te właśnie od Corsy. Wszystko jest w peszlu ochronnym, także będzie to jakoś wyglądać i będzie zabezpieczone. Tutaj mam dwa plusy, dwa minusy. Plusy oczywiście można zmostkować, minusy również. W Corsie nie ma podziału na lewą i prawą lampę. Są one zasilane obie równocześnie, równolegle z jednej linii zasilającej. Podłączę teraz tą wiązkę do reflektorów, a końcówki wyprowadzę gdzieś w pobliżu akumulatora. No i tam będę kontynuował podłączanie. A więc instalacja do lamp podłączona. Przewód puszczony w peszlu tutaj za tym wspornikiem. Masy zmostkowane, przykręcone tutaj. Plus te zmostkowany, przedłużony. To już pójdzie do przekaźnika. No trochę tak poszło w ruch. Także jakoś to się trzyma. Można sprawdzić, czy to działa. W ramach testu plusa podłączyłem tutaj do bezpieczników. No i jeden halogen świeci, drugi nie świeci. Więc prawdopodobnie spalona jest żarówka lub gdzieś przerwane jest połączenie. Trzeba to sprawdzić. Żarówka wymieniona. Sprawdźmy, czy zaświeci.
Świeci. Jedna świeci, druga świeci. Możemy montować przekaźnik. A więc zaczynamy montaż przekaźnika. Mam tu najzwyklejszy przekaźnik czteropinowy, przekaźnik prądu pracy. On ma tutaj oznaczenia każdego pinu. Do tego wiązka przekaźnika nie można włożyć w nieodpowiedni sposób. Ona nie pasuje w innej pozycji. To jest wiązka co prawda do przekaźnika pięciopinowego, ale tak jak możecie zobaczyć, czerwony kabelek tutaj zaizolowałem, nie będę go podłączał. No i widzimy tutaj schemat. Także na pin 30 przekaźnika przychodzi napięcie poprzez bezpiecznik 15-amperowy z przedniej skrzynki bezpiecznikowej. Także my to pominiemy. Damy bezpośrednio połączenie pod akumulator z zastosowaniem oczywiście bezpiecznika 15-amperowego i to połączę z pinem 30. Tak więc pin 30, czyli ten niebieski przewód przekaźnika, połączyłem poprzez bezpiecznik, tutaj w oprawie takiej hermetycznej zamykanej, 15-amperowy. Podłączyłem bezpośrednio tutaj do tej górnej skrzynki bezpiecznikowej. Do drugiego bezpiecznika 50 płytkowego. Mógłbym co prawda pominąć ten bezpiecznik, gdybym miał taki właśnie 15-amperowy bezpiecznik płytkowy. On tutaj był u mnie do niczego niepotrzebny. Ja całą tą skrzyneczkę wymieniałem przy montażu dodatkowej nagrzewnicy elektrycznej, także mam tutaj przynajmniej dwa bezpieczniki niepotrzebne, nieużywane. No i stąd w te miejsce się dopiąłem. A wy możecie bezpośrednio choćby do klemy plusowej się podłączyć. Także pin 30 już jest podłączony. Idziemy dalej. No to teraz pin 87 i to już jest zasilanie naszych świateł przeciwmgielnych. Reflektor lewy, reflektor prawy. Tak jak mówiłem, one są równolegle zasilane z jednej linii. Także podłączamy pin 87 do tego kabelka, który poprowadziłem od reflektorów przeciwmgłowych. Czyli mamy tutaj ten kabel, siwy przewód, sobie tam biegnie od halogenów, to jest ten plus. No i to wpinamy pin 87. Zaraz sobie zobaczę, który to jest kolor. A więc pin 87 to w tym przypadku żółty przewód. Łączymy z zasilaniem halogenów.
Więc ja sobie wszystkie połączenia lutuję przy użyciu takiej właśnie lutownicy z Parkside'a. Bardzo fajna rzecz w miejscach, gdzie nie ma dostępu do energii elektrycznej sieciowej. Także taka lutownica na baterię daje radę. Dobra, a więc tak, pin 87 mamy podłączony, 30 również. Zaraz podłączmy 86. Co to jest? Napięcie po zapłonie. I to sobie leci do przekaźnika K72 na pin 87. 87 i to jest ten przekaźnik. To jest pin 80, znaczy pin 87, przekaźnik K72. Nas interesuje pin 87 tego przekaźnika, czyli jak on był tak, czyli ten pin nas interesuje i jego łączymy z 86 tutaj tej naszej wiązki. A więc wkładam kawałek przewodu w miejsce, gdzie przychodzi pin 87 przekaźnika K72. Takie połączenie po najmniejszej linii oporu. Zaciskam to przekaźnikiem. A więc tak po najmniejszej linii oporu mamy podłączone napięcie po zapłonie. Teraz ten przewodzik gdzieś tu sobie wyprowadzimy. Na przykład tędy. Ewentualnie jakiś otworek można zrobić, żeby go później nie zagiąć, nie przeciąć. I to podłączymy do naszego przekaźnika na pin 86, czyli w tym przypadku jest to ten biały przewód. Dobra, pozostało podłączyć pin 85 z przekaźnika. No i tu już zaczynają się schody, ponieważ ten przewód musimy sobie przedłużyć i wprowadzić do kabiny, ponieważ jest to przewód już, którym steruje moduł BCM. Także z modułem BCM trzeba go będzie połączyć. No, a tak jak mówiłem wcześniej, No, a tak jak mówiłem wcześniej, to w tym miejscu montuje się fabrycznie przekaźnik świateł przeciwmgielnych, jak można zauważyć u mnie. Nie ma tam żadnych pinów, także włożenie przekaźnika nic by tu nie dało. Natomiast jeśli u Was są piny, no to szukajcie, bo może macie wiązkę do halogenów. Przez to nie musielibyście tak rzeźbić jak ja. <laughs> A więc zabieramy się za wymianę przełącznika świateł. Celowo wyciągamy całą tą półeczkę, odpinamy kostkę. A stary wyłącznik wystarczy wypchnąć i na jego miejsce wkładamy nowy. Trzeba mocno wcisnąć, żeby się nie ruszał i żeby te blaszki powychodziły. Trzyma się. Dobra. Teraz rozbieramy wtyczkę, czyli przecinamy nożem trytytkę, wciskamy tutaj te zapadki i wysuwamy, ciągnąc za ten plastik czarny. A więc wtyczka rozebrana. Mamy ponumerowane piny. Nas interesuje pin 8. Jak możecie zauważyć, tego pinu tutaj nie ma. Jest siódemka, ósemka pusta, 9, 10, 11, no i 12. Musimy uzupełnić wiązkę o ten właśnie ósmy pin. Dobra. Skąd wziąć takie oto piny potrzebne do zamontowania we wtyczce? Otóż ja korzystam z pinów używanych, z wszelkiego rodzaju wtyczek oplowskich. W bardzo łatwy sposób można sobie takie piny powyciągać. Pokazywałem Wam to już kilkukrotnie. Rozbieracie kostkę śrubokręcikiem, wciskamy zapadkę i wysuwamy kabelek. Potem wystarczy odgiąć z powrotem zapadkę i wsunąć już taki przewodzik na swoje miejsce. Można oczywiście takie piny również kupić na Allegro. Jeśli znajdę, jaki to jest konkretnie typ, model, to powinno Wam się ta informacja wyświetlić gdzieś tu teraz na dole pod filmem.
No i ten przewodzik zamontujemy sobie zespół przełącznika świateł, czyli nasza kosteczka. Jest to sygnał przełącznika przednich świateł przeciwmgłowych i on tutaj przechodzi na pin 8 tego właśnie włącznika. Biegnie do pinu 30 na kostkę X i 3, czyli to jest tylna kostka w module BCM dolna. Więc to jest moduł do dolnej kostki na pin 30. Trzeba się podłączyć tym przewodem. Więc kabelek mam przedłużony. Szukam pinu 8 i wsuwam przewód na swoje miejsce. Przewód się trzyma. Składamy kostkę. Tutaj skleję izolacją. Następnie w dalszej części filmu ten przewód podłączę właśnie do kostki znajdującej się z tyłu modułu.